Dzisiaj mamy tłusty czwartek, kolejki przed pączkarniami i spytamy się, dlaczego ludzie właściwie tak stoją w ten dzień. Płynnie, nie, to jeszcze raz, musi być płynne. I od razu przychodzisz. Dzisiaj tłusty czwartek, tłumnie ludzie stoją pod pączkarnią, ale dlaczego? Zaraz się zapytamy. Stanąć? <laughs> Jeszcze o. Dzisiaj mamy tłusty czwartek, jak widzimy, ludzie stoją pod pączkarnią. Dzisiaj mamy tłusty czwartek, jak widzimy, ludzie tłumnie stoją pod pączkarnią, ale dlaczego stoją właściwie? Zaraz się dowiemy.
No tak z trzy godziny.
I...
Yy, zaraz? Yy, sorry, dobra, jest. Yy, dobra. No to jest trzy godziny, ale nie mam dzisiaj co robić, więc uznałem, że mogę sobie postać, a mama też bardzo lubi te pączki.
A jakie emocje panu towarzyszą, jak pan tutaj stoi?
Jest ciekawie, yy, gdyż mieliśmy taką aferę z takim panem, który nazwał drugiego pana yy, ubekiem i była pewna bitwa.
Bili się?
Yy, no w sensie był jeden cios wymierzony, ale później pan sobie odpuścił. Yy, chociaż nie, nie do końca odpuścił, bo jeszcze trochę robił takie dymy i stał sobie długo, a później właśnie szedł za tymi dziewczynami, co pan z, z, z nimi gadał, ale później sobie odpuścił na szczęście.
A czy nie kupił pączków?
Yy, nie, nie kupił.
Dostał w mordę, popatrzył na ludzi i sobie poszedł.
Tak.
No to faktycznie różne. Ile pączków będzie kupionych?
dwadzieścia.
Czyli dziesięć limitu jeszcze jest do wykorzystania.
Tak.
A nie zrobić taki może biznes, ja już słyszałem o takim biznesie na początku, że kupuje się i później dziesięć złotych się tam dalej sprzedaje i ludzie kupują.
Można tak zrobić, ale nie, dzisiaj, dzisiaj jakby kupuję dla rodziny głównie.
I tylko w tłusty czwartek jemy pączki?
No, nie, nie, w sensie szczerze mówiąc to mm, no nie ukrywam, że dla mnie jakby lepiej by było jakby kupić później, ale uznałem, że dzisiaj akurat nie mam co robić, więc dzisiaj jakby, jakby kupię, ale tak no jednak czasem jakby zachęcam, że jeżeli ktoś nie chce stać w kolejce, to zawsze można po prostu sobie po tym tłustym czwartku zjeść.
No ja tak robię. <laughs> Dobra, dziękujemy.
<laughs> Dobra.
Miłego. Dzień dobry, pan widzę przygotowany, kawka. O, pani tak samo.
O tak.
Ile się już stoi?
No my już tu stoimy, mm, Rafał stoi od, o trzynastej czterdzieści.
A, czyli tutaj pan zakle zaklepał.
Zaklepał. Tak. <laughs>
Czyli jeszcze z dwie, trzy godzinki będzie stanie. Z dwie godzinki.
Nie, nie, z godzinka. Szacujemy godzinkę.
Ja szacuję półtorej.
Tak?
Jak już rozmawiam z tak pięć jest minimum podobno.
No spoko, herbata jest. Miłe towarzystwo, poznaje się ludzi w kolejce, rozmawia, wymienia się tak, tutaj doświadczenia, smaki.
Tak, już tam rodzina jest. Czy herbata z prądem?
Nie, nie.
Na trzeźwo, tak?
No jasne.
I co roku pani tak stoi?
Nie.
Jak to?
No normalnie, byłam tutaj jako dziecko, mieszkałam tu niedaleko i, i codziennie jadłam te pączki i teraz przyjechałam dzisiaj postać.
W inny dzień, żeby przyjechać, żeby ominąć te korki.
Oczywiście, że tak, że przyjeżdżam też w inne dni od czasu do czasu, ale nie stoję w takiej kolejce.
Czyli pani lubi, czyli pani lubi stać.
Oczywiście.
<laughs> Dziękujemy. Ej, stand nagramy, tylko bardziej chodź tam na środku. Ile pani już stoi?
Myślę, że z czterdzieści minut.
Yy, rozmawiałem z osobami na początku, stoją po pięć godzin. Będzie pani tyle stała?
Okaże się, <laughs> czy wytrwam.
Czy wytrwa pani? Pani walczy sama ze sobą, tak to.
Trochę.
Czy to tylko dzisiaj można zjeść takiego pączka i tyle trzeba stać?
E, czasem można jeszcze się skusić, nie tylko dzisiaj. <laughs>
Ale dzisiaj ludzie tak stoją. Jest to sens i logika w tym?
Chyba nie do końca.
Dlaczego pani stoi?
<laughs> Dla kogoś bardziej chcę kupić.
Dla kogo? A nie lepiej mu kupić w Biedronce?
Kapnie się.
No dobra, jak się skapnie, to lepiej nie ma co ryzykować. <laughs> Dziękujemy.
Ponarzekajmy o filmach, czy jakoś tak ten kanał, no i jakoś w miarę mi to się kręci.
Dzień dobry, ile państwo stoją?
Krótko, dwadzieścia minut.
Ludzie na początku mówią, że pięć godzin stoją. Będą państwo tyle stali?
Nie no, gdzie? Ja mam tutaj rzut beretem, to tylko dla tradycji się raczej przyjeżdża, a to od rana przyjeżdżają ci amanci, gdzie tam promowane to jest raczej głównie. Ja tutaj przyjeżdżam prawie od czterdziestu lat, jeszcze z ojcem wcześniej i z dziadkiem i teraz z młodym.
I co roku tak pan przyjeżdża w tłusty czwartek?
Przy, nie, przyjeżdżamy i normalnie w ciągu tygodnia.
Normalnie nie ma kolejek takich.
Nie, w ciągu tygodnia się wpada i wypada, a dzisiaj jest po prostu jak jest. Ale trzeba przyjechać po południu, to zajmie to pół godziny, czterdzieści minut, no chyba że ktoś lubi stać rano.
Nie, nie, nie. No tak, kiedyś właśnie byłem, to po południu kupiłem. Czyli nie będą państwo tyle stali.
No raczej nie, w miarę szybko to idzie teraz. Bardziej zdecydowani może ludzie są.
trzydzieści limit, a oni po sześć pączków kupują.
No wie pan, no jak się stoi, jak stoi się pięć godzin i się zastanawia, ile kupić pączków, a później się stoi przy ladzie i jest zwarcie i nie wiadomo dalej ile, no dlatego to się wydłuża.
I pięć godzin stoją.
Gdzie te panie pakują e, dwie, bo jedna przyjmuje płatności, a druga od razu pakuje.
No i smaków też jest dużo do wyboru.
No, tam standardowo są. Te duże pączki to standardowo.
Chyba jeden smak dzisiaj.
To zawsze.
<laughs>
Nawet jak wcześniej to też standardowo jeden smak.
Nie, dobre pączki. No dobra, lecimy dalej, dzięki.
Około dziesięć minut.
Czyli jeszcze pięć godzin przed panem.
Myślę, że krócej. W zeszłym roku było tak, że pączki nawet były przez firmę Zagoździńskie reklamowane na Facebooku, nawet więc czekało się około dwóch godzin. A dzisiaj myślę, że godzina z hakiem i będzie ok. Jestem optymistycznie nastrojony.
No, bardzo optymistycznie. Rozmawiając z osobami przy wejściu, mówili, że po pięć godzin stali.
E, tak jest z reguły rano, to znaczy że kolejki tutaj rano są około piątej, szóstej tak naprawdę i potem zanim nawet, no, e, jest tak, że zanim pączki będą usmażone, to jednak to jest trochę czasu tak naprawdę.
O trzeciej już dzisiaj stali.
A teraz, kiedy już są w tym rytmie odpowiednim, powinno pójść, myślę, szybciej.
To ma sens, co pan mówi. Czy tylko dzisiaj jemy pączki?
E, nie, ale dzisiaj smakują wybitnie. Jako że czwartek, dokładnie tak.
Dlatego warto stać. Tradycyjny obowiązek obywatelski trzeba spełnić.
Tak i no powiem tak, no nie chcę być kryptoreklama, ale jest to najlepsza pączkarnia w Warszawie. Nie ma lepszych pączków. Warto po nie zaczekać.
Ja wolę na tygodniu bez kolejki. <laughs> Dziękuję ślicznie. Idziemy do tej dziewczyny.
Okej, już mogę? Tak, żeby ładnie wyglądało. Dobra, cześć kochani. Zwróćcie uwagę, że tutaj muszę pokazać. Od cioci, ciociu, tutaj jest ciocia, do dziadka, który stoi tutaj z babcią na początku, tutaj, i siostra począwszy. Ale e, zwróćcie uwagę, że tutaj nie ma weselszej rodziny od nas. Zżyliśmy się przez trzy i pół godziny bardzo. Umówiliśmy to, się tutaj za rok i już przez kolejne pięćdziesiąt lat będziemy tutaj stać. Co roku w tłusty czwartek. Dobra, rodzina, robimy hałas! Trzy, cztery!
Chciałem dodać coś sentymentalnego. E, chciałem powiedzieć, tak, chciałem powiedzieć, że nawet jeśli nie dostaniemy tych pączków, to ta kolejka nas wszystkich tutaj połączyła i warto było jakby dla nowych ludzi. E, tak się rodzą przyjaźnie na całe życie.
Też popieram, uważam. E, popieram i uważam, że było warto. Nawet jeśli nie dostanę tego pączka. Czy warto było szaleć tak? Przez co... Nie, nie śpiewam tego.
No.
Dobra.
Poprowadź jak reporter.
E, zapraszam, zapraszam tutaj za mną. Pierwsza osoba w kolejce. E, cześć. Cześć, tutaj... E, cześć. Ile stoisz już tutaj w kolejce?
Sześć godzin. On, on już był, on już był.
I jak ci się stoi? Powiedz mi, powiesz, a ty byłeś?
I no, dobra.
Nie byłem.
Nie byłeś? Okej, jak masz na imię?
Nie. Jakub.
Jakub, ja jestem Ola. Jak ci się stało tutaj w kolejce?
Cześć. Bardzo intensywnie.
A ile stałeś godzin?
Pięć i pół.
Opowiedz mi, jak ci się stało, bo ja stałam z koleżanką trzy i pół i czuję się, jakbyśmy stały tutaj dziesięć minut. Chciałabym poznać twoje odczucia.
dziesięć minut? To bardzo szybko stałyście w takim razie. <laughs>
Śpieszyłyśmy się, oczywiście, że tak.
Nie no, stało się tak dobrze, jak te pączki są dobre, tak dobrze się stało.
E, przyjechałam tutaj sto kilometrów z Radomia, specjalnie na te pączki dzisiaj w tym roku, więc pokładam bardzo duże nadzieje. Czy jadłeś już te pączki kiedyś?
Jadłem oczywiście, dlatego tu stoję.
Dobrze, i jak ci smakowały?
Są pyszne.
A coś więcej mógłbyś o nich powiedzieć?
Są dobrze zrobione, dobrze smakują, są mięciutkie, są yy, wyborne.
Dobrze. Tak jak usłyszeliście, warto stać po pączki Pracownia Cukiernicza na ulicy Grunwaldzkiej, Grunwaldzkiej piętnaście.
A wiesz, kto jest właścicielem tej y, cukierni?
Nie mam pojęcia.
Rodzina Zagoździńskich. A wiesz, tutaj był po pączki?
Wie... Nie.
Józef Piłsudski przyjeżdżał na koniu. Jeśli chcecie więcej tej reporterki na moim kanale, to dajcie znać w komentarzach.
Żartujecie? E, dajcie like i subskrypcję na, w komentarzu.
O, <laughs> to mi się podoba.
Pa.
Czekaj, na